Czy takie wydarzenia są potrzebne?
Tak, moim zdaniem takie wydarzenia są bardzo potrzebne, ponieważ kryptowaluty, moim zdaniem jest to bardzo ciekawy temat, ale zarazem bardzo trudny, ciężki i bardzo szeroki. Wszystkie giełdy, na których można działać, zawierają bardzo dużo dźwigni i różnych rzeczy, które są ciężkie do obsługi, ale wszystkiego tego można się dowiedzieć dzisiaj.
Czy na zajęciach tutaj w ogóle w polskiej edukacji są poruszane takie tematy? Czy uważacie, że powinny być poruszane?
Moim zdaniem powinny być poruszane, jednak nie na wszystkich uniwersytetach są one poruszane. Jednak u nas na uczelni, u nas na Uniwersytecie Bielsko-Bialskim, u profesora Dariusza Michalskiego są poruszane takie tematy.
Pozdrawiamy pana profesora, a załatwiamy właśnie tym sposobem naszym wspaniałym studentom zaliczenie z przedmiotu, żeby nie musieli pisać egzaminu.
Wpadajcie do nas na CryptoDay, polecamy się!
Końcóweczka naszego eventu na Uniwersytecie Bielsko-Bialskim, czyli quiz w wykonaniu Cashify i Kangi. Właśnie się zaczyna kryptoblogger przez 2G, a także Kasia z Cashify'a właśnie rozpoczęli tutaj Kahoota. Kasia, jak oceniasz frekwencję? Ile jest ludzi tutaj?
Moim zdaniem bardzo dużo.
A, no to bardzo konkretna liczba. Tutaj
Nawet możemy powiedzieć ile w quizie. W quizie 61 osób się zapisało.
61 osób w quizie. Rafał, poproszę, żeby pomachali na relację.
Pomachajcie na relację.
Super, oznaczymy was wszystkich, obiecuję.
Która z poniższych kryptowalut nie istnieje? Jeszcze. Ethereum, Bielsko Bucks, Dogecoin, Bitcoin.